Halo, dzień dobry, z tej strony Tomala. W dzisiejszym odcinku powiem wam o ostatnim Dreamhacku, który będzie w tym roku, ale zanim do tego przejdziemy, to tak jak zawsze zachęcam do zostawienia suba z dzwonem, do zostawienia łapki w górę i do wspierania mnie w sklepie Fortnite z kodem Tomala. Już pewnie większość z was przyzwyczaiła się do tego, że Dreamhack organizuje co miesiąc turnieje i tym razem będzie nie inaczej. W listopadzie mieliśmy turniej dwójek i w grudniu będzie tak samo, czyli kolejny Dreamhack będzie dla dwójek. I jeśli chodzi o szczegóły, to tak jak zawsze turniej będzie składał się z trzech etapów, gdzie pierwszy etap będzie podzielony na dwa hity, następnie będziemy mieli półfinał i będziemy mieli wielki finał. Jeśli chodzi o gry, to w hicie pierwszym, drugim i w półfinałach będzie do rozegrania dziesięć gier, natomiast w finale będzie do rozegrania sześć gier, które będą startowały równo co czterdzieści minut. Jeśli chodzi o daty, no to hit pierwszy odbędzie się dziewiętnastego grudnia o czternastej, potrwa do siedemnastej i z tego hitu do półfinału przejdzie dwieście pięćdziesiąt dwójek. Następnie drugi hit odbędzie się tego samego dnia o osiemnastej, potrwa do dwudziestej pierwszej i tak samo też tutaj przejdzie dwieście pięćdziesiąt dwójek, więc w półfinale będziemy mieli łącznie pięćset dwójek. Następnie dwudziestego grudnia odbędzie się półfinał, który rozpocznie się o czternastej, potrwa do siedemnastej i z półfinału do finału przejdzie tylko pięćdziesiąt najlepszych dwójek. Finał odbędzie się tego samego dnia, to jest dwudziestego grudnia o osiemnastej, potrwa do dwudziestej drugiej, więc tutaj będą akurat nie trzy, a cztery godziny na rozegranie tych sześciu gier. Jeśli chodzi o szczegóły, to po pierwsze, tak jak zawsze, trzeba mieć włączone dwuetapowe logowanie. Jeśli nie wiecie, jak to zrobić, to w opisie będziecie mieli link do tego. Do tego trzeba mieć ukończone trzynaście lat i musi mieć przynajmniej drugą dywizję na arenie. Jeśli to wszystko będziecie mieli, no to wbijacie w link, który też będziecie mieli w opisie i tak jak tutaj widzicie, jedyną rzeczą, którą trzeba zrobić, to trzeba nacisnąć w przycisk zarejestruj, czy tam macie po angielsku register, naciskamy i tak naprawdę to wszystko. No i oczywiście turniej jest dla wszystkich platform, możecie grać ze znajomym, który ma komputer, a wy na przykład macie PlayStation, czy tam na odwrót, nie ma znaczenia. I jeśli się zarejestrujecie, no to po wejściu do gry w zakładce rywalizacja będziecie mieli ten turniej, on będzie oczywiście odblokowany, naciskacie detale i możemy sobie sprawdzić tutaj punktację. Tak jak na każdym Dreamhacku za eliminację otrzymujemy pięć punktów i następnie top dwadzieścia pięć dostaje dwa punkty, potem top dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa po jednym punkcie i od top dwadzieścia jeden za każde miejsce aż do top sześć dostajemy po dwa punkty. Następnie top pięć, cztery, trzy, dwa po trzy punkty za każdy placement i za zwycięstwo dostajemy dodatkowe sześć punktów. Jeśli chodzi o nagrody, no to tutaj możecie sobie wszystko sprawdzić. Pierwsze miejsce dostaje dwadzieścia cztery tysiące dolarów, sporo kasiory. Drugie czternaście tysięcy sto i tak dalej, aż do top pięćdziesiąt. Czyli każde miejsce na tym Dreamhacku, jeśli dostaniemy się do finału, jest premiowane pieniędzmi. Więc mamy praktycznie miesiąc na to, żeby przygotować się do tego turnieju. Prawdopodobnie też kolejny sezon będzie oparty na turniejach duo, więc już teraz możecie zacząć trenować. Jedyny problem jest, że w przyszłym tygodniu będziemy mieli nowy sezon i nie wiadomo, jaka będzie meta. Ale póki co można sobie ogarnąć zgranie z duo partnerem i być już przygotowanym na przyszły miesiąc. Jeśli chodzi o ten turniej, to tak naprawdę to wszystko.
Pamiętamy, dwuetopowe logowanie, trzynaście lat, druga dywizja na arenie, rejestracja na stronie, którą będziecie mieli podaną w opisie tego filmu i to wszystko. Jeśli odcinek Wam się podobał, to tak jak zawsze zachęcam do zostawienia suba z dzwonem, do zostawienia łapki w górę i ja już nie przedłużam, życzę Wam powodzenia na tym turnieju, do zobaczenia, hej, cześć, pa.